I ruszyły. Stay Brave trochę straciła na starcie, a na prowadzeniu niosący się Shamadram. Na drugiej pozycji Oasis King, trzeci Swarok. Cały czas przewagą kilku długości prowadzi Shamadram. Shamadram, Oasis King, Swarok, El Pago Pago, Streak, Louisville i Stay Brave. W połowie zakrętu sporą przewagę ma Shamadram, galopuje swobodnie. Powoli próbuje dojść do niego Oasis King. Na trzecim miejscu Swarok, czwarty El Pago Pago. Dużym kołem przesuwa się Streak, Louisville i z tyłu Stay Brave. Są na prostej. Wyprowadza Shamadram bardzo lekko. Shamadram, Oasis King. Shamadram, Shamadram, Oasis King. Z przewagą Shamadram. Goni go Oasis King, na trzeciej pozycji Louisville. Shamadram, Oasis King, Shamadram, Oasis King, sto metrów do celownika. Shamadram, Oasis King. W celowniku Shamadram, Oasis King, Louisville.